Któż jak Bóg? Mamy już najnowszy numer naszego dwumiesięcznika. Jest on poświęcony tym razem świętej Ricie, patronce od spraw beznadziejnych. Dlatego przeprowadziliśmy wywiad z augustianinem, ojcem Beniaminem Kuczałą, który opowiada m.in. o tym, dlaczego święta Rita poszukuje prawdziwych mężczyzn. Ksiądz Manfred z muzeum w Auschwitz opowiada o cudzie miłości, który miał tam miejsce, a także o tym, dlaczego ważne jest pojednanie między narodami. Mówimy także o tym, jakie są błędy popularnej psychologii w artykule Tomasza Powyszyńskiego, czyli o tym, jak mówić o narcyzmie, o naszych lękach i jaki obraz człowieka wyłania się ze współczesnej psychologii. Dla tych, którzy szukają życia modlitwy, Droga światła z aniołami to nabożeństwo przypominające drogę krzyżową, ale rozważające tajemnicę po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Te i wiele, wiele innych artykułów znajdziecie w najnowszym numerze dwumiesięcznika Któż jak Bóg, a do nabycia jest na stronie kjb24.pl, w salonikach Empik i dobrych księgarniach. Zostańcie z Bogiem, Któż jak Bóg. Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.